Podczas tego wideo dowiesz się, jak w dynamiczny sposób zmieniać miary, które widać na Twoim raporcie za pomocą slicera. Cześć, z tej strony Michał Bicki, kanał DataManiacs. Pracując z raportami w Power BI bardzo często napotykam na sytuację, kiedy chcę dać nieco więcej wolności odbiorcom raportów, żeby oni sami mogli decydować, co chcą widzieć na raportach. Zmieniać na przykład dynamicznie miarę, czy zmieniać dynamicznie perspektywę, według której wyświetlają się dane na stronie raportu. W tym wideo dowiesz się, jak to zrobić. Przejdźmy do mojego raportu w Power BI. Na ekranie mam bardzo prosty raport, właściwie jedną wizualizację, gdzie mamy przedstawioną sprzedaż w perspektywie dziennej. Czyli tutaj mamy piki, które przedstawiają sprzedaż dzienną. Mamy tutaj miarę sales, która sumuje wartość sprzedaży. Jak w takim wypadku zrobić kilka perspektyw, które sumują miesięcznie, kwartalnie i rocznie tą samą miarę oraz dać użytkownikowi możliwość, żeby sam decydował, co chce widzieć. Najpierw stwórzmy odpowiednie miary, czyli stwórzmy miary, które sumują tą wartość w kontekście miesięcznym, kwartalnym i rocznym. Jak to zrobić? W bardzo prosty sposób. Klikamy prawym klawiszem, wybieramy New Measure, czyli nowa miara. W oknie formuły nazwiemy pierwszą miarę Sales MTD, czyli to będzie miara, która będzie sumowała sprzedaż w kontekście miesięcznym. Czyli będzie to narastająca sprzedaż resetowana co miesiąc. Nazwiemy ją Sales MTD, na wszelki wypadek z dużej litery, i po prawej stronie użyjemy funkcji Calculate, która modyfikuje nam to, w jaki sposób ta miara jest obliczana. To jest nasza miara Sales, a po przecinku podajemy modyfikator, który sprawia, że będziemy sumować do końca miesiąca, a następnie będziemy zerować. Tym modyfikatorem jest dates MTD. I następnie w ramach tego modyfikatora musimy podać kolumnę z datami, czyli to jest w moim przypadku calendar date. Zamykam nawias, zamykam jeszcze raz nawias, skopiuję sobie tą formułę do schowka, bo jeszcze mi się przyda i klikam Enter. Zobaczmy, jak działa ta formuła. Przeniosę ją na naszą wizualizację i widzimy, że wartości się sumują do końca miesiąca i następnie następuje reset i zaczyna się sumowanie od nowa. I tak co miesiąc. Następnie stworzymy drugą miarę, która będzie robiła to samo, ale w kontekście kwartalnym.
Tutaj wkleję moją skopiowaną miarę, bo nasza kolejna miara będzie bardzo zbliżona do obecnej. Zmienimy nazwę na Sales QTD oraz zmienimy modyfikator z Dates MTD na Dates QTD, czyli właśnie ten modyfikator będzie robił to samo, ale w kontekście kwartalnym. Efekt mojej pracy przeniosę do wizualizacji i widzimy, że tutaj reset następuje co kwartał. I zrobimy ostatnią miarę, ona będzie sumowała wyniki roczne. Wklejam tutaj naszą poprzednią miarę i zmieniam tutaj na YTD, czyli Years to Date. I zmieniam modyfikator na Dates Year to Date. I jak domyślacie się, tutaj te wartości będą sumowane aż do końca roku. Akurat mam tutaj widok tylko i wyłącznie na jeden rok, dlatego ta linia nie opada. Już mamy tutaj trzy miary, ale teraz jak sprawić, żeby użytkownik mógł wybrać spośród tych trzech, a właściwie czterech perspektyw? Najpierw musimy stworzyć tabelę, gdzie będziemy przechowywali nazwy tych miar. Klikamy na Enter Data, czyli wprowadź dane i stworzymy tutaj bardzo prostą tabelę, która będzie miała nazwy, z których będzie mógł użytkownik wybierać perspektywy. Pierwsza to będzie Sales, czyli to będzie zwykła sprzedaż. Kolejna Sales MTD, czyli sprzedaż w kontekście miesięcznym. Kolejna, skopiuję wartość, to będzie Sales QTD i ostatnia Sales Year to Date. Zmienimy nazwę kolumny na Perspective oraz nazwę tabeli na Perspectives. Klikam Load. Po chwili ładowania pojawiła mi się tabela w moim modelu. Przeciągnijmy ją na nasze płótno i zmieńmy ten typ wizualizacji na slicer. Ok, mamy tutaj do wyboru kilka wartości, ale chcemy zablokować użytkownika tak, żeby mógł wybrać tylko i wyłącznie jedną wartość. Dlatego przechodzimy do sekcji pędzla oraz w Selection Controls wybieramy Single Select. Wtedy użytkownik będzie mógł wybrać tylko i wyłącznie jedną wartość. Jak już to mamy, to pora zrobić miarę, która będzie używała selekcji z tego slicera. Klikamy prawym klawiszem, wybieramy New Measure. Tą miarę nazwę Sale Perspective, czyli sprzedaż według perspektywy. Po znaku równa się użyjemy formuły SWITCH.
Co robi switch? Switch działa trochę jak if, tylko można tutaj podać wiele warunków i wiele spodziewanych wartości. W ifie też to można zrobić, ale wtedy trzeba zagnieżdżać jednego ifa w drugim ifie. Tutaj jest to o wiele prostsze. Zobaczmy, jak to będzie działało. Więc najpierw podajemy to, co sprawdzamy. Czyli tak jak w ifie podajemy pierwszy warunek, to podajemy tutaj, jaką kolumnę, jaką miarę sprawdzamy. No i my sprawdzamy, jaka jest wybrana wartość z kolumny Perspectives. Więc używamy formuły selected value i tutaj podajemy kolumnę Perspective z tabeli Perspectives. Zamykamy nawias, dajemy przecinek. Akurat tutaj stosuję nowy wiersz, żeby lepiej mi się czytał tą miarę, używając Shift Enter. I pierwsza spodziewana wartość z tego slicera to jest Sales, więc napiszmy Sales. I jeśli mamy wybraną tą opcję Sales, to chcemy zwrócić miarę Sales. Przecinek i w nowej linii, czyli Shift Enter, dajemy kolejną spodziewaną wartość i kolejną miarę, jaką chcemy zwrócić. Więc naszą kolejną wartością oczekiwaną jest Sales MTD. I wtedy zwracamy Sales MTD. Przecinek, właściwie skopiuję to sobie, Shift, Ctrl V i jedyne, co musimy tu zmienić, to QTD. Po prawej stronie tak samo. Wklejam tutaj YTD, czyli year to date, to samo tutaj. I jako ostatnia linia możemy podać, jaka jest spodziewana wartość, jeśli użytkownik wybrałby cokolwiek innego, albo byłoby wiele wybranych wartości w slicerze. Wtedy na wszelki wypadek zwróćmy sales. Zamykam nawias, klikam Enter. Pora sprawdzić, jak to działa. Klikamy na naszą wizualizację i pozbędziemy się stąd tych miar, które były wcześniej dodane. Na ich miejsce przeciągamy nową miarę, Sales Perspective. Wrzucam do wartości i zobaczcie, mam wybrany year to date, dlatego tutaj mamy zwróconą miarę year to date. Zmienię na quarter to date i od razu widzimy znajome nam spajki, które następują co kwartał. W przypadku month to date następuje to co miesiąc, a w przypadku zwykłej sprzedaży mamy dość nieregularną linię.
Osiągnęliśmy swój cel. To jest bardzo przydatna funkcja, jeśli chcecie dać nieco więcej wolności swojemu użytkownikowi, nie tylko w kontekście tego, jaką perspektywę danej miary widzi, ale również możecie pozwolić użytkownikowi zmieniać zupełnie jaką miarę widzę. Na przykład zamiast wartości sprzedaży w walucie, wartość sprzedaży w jednostkach produktów. Lub wasza wyobraźnia tutaj jest zupełną granicą, jeśli chodzi o wykorzystanie tej funkcji. Wielkie dzięki, że obejrzałeś to wideo. Jeśli podobało Ci się, koniecznie daj lajka. Jeśli natomiast jesteś zainteresowany innymi opcjami i funkcjonalnościami w Power BI czy Excelu, koniecznie zasubskrybuj ten kanał. Wielkie dzięki i do zobaczenia.